Dzisiaj Jezus zadaje ważne pytania. Za kogo ludzie uważają Jezusa, a potem pytanie, za kogo już ci sami apostołowie uważają Jezusa. Także to są pytania dla nas. Warto, żebyśmy sobie postawili pytanie, kim dla mnie jest Jezus i w ogóle jakie mamy wyobrażenie Pana Boga. Ludzie mają różne wyobrażenia, mają różne rzeczy mi się kojarzą, wydają, różne rzeczy słyszeliśmy i w samym Piśmie Świętym możemy zobaczyć różne obrazy Pana Boga. Dzisiejsze pierwsze czytanie nawiązuje do potopu z czasów Noego. Wprawdzie to już jest sama końcówka tego opisu, ale kojarzymy, że Bóg zsyła potop za karę. W 6 rozdziale Księgi Rodzaju są słowa, że Pan Bóg żałował, że stworzył człowieka. Zasmucił się i chciał zgładzić. Raz w Piśmie Świętym jest powiedziane, że Bóg żałował stworzenia człowieka. Widzimy obraz Boga surowego, karzącego. Ale ktoś powie, no to jest obraz starotestamentalny i słusznie. Jesteśmy w dobie Nowego Testamentu. Czy Stary Testament kłamie? Nie. Tylko że przedstawia obraz niepełny. Na początku listu do Hebrajczyków są słowa: wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg niegdyś do ojców przez proroków. A w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Bóg objawiał się w czasach Starego Testamentu w różny sposób, taki jak ludzie potrafili przyjąć. Czyli można powiedzieć, że to, co jest pisane w Starym Testamencie, jest przecedzone przez mentalność człowieka. A w ogóle pierwsze 11 rozdziałów Księgi Rodzaju to taki poemat, który trochę nie pokazuje prawdy historycznej, a raczej religijną. Boga, który stwarza, który działa, który tak naprawdę daje nową szansę, daje nowy początek. Prawdziwy obraz Boga jednak mamy w Nowym Testamencie. Jezus pokazał nam Boga. Jezus mówi, kto mnie zobaczył, zobaczył Ojca. I widzimy Boga, który jest kochający, który wybacza, który lituje się, który uzdrawia, który walczy o człowieka. Taki jest Pan Bóg, który kocha. Myślę, że wielu z nas tutaj obecnych ma przynajmniej wiedzę o tym, że Bóg jest miłością. Ale czasami mamy także mylne wyobrażenie tej Bożej miłości. Ile razy słyszę, no jeżeli Bóg tak bardzo kocha, to dlaczego tyle zła na świecie? Dlaczego takie wojny? Dlaczego choroby? Mamy wyobrażenie, że jak Bóg kocha, to już wszystko zrobi. Będzie świat cukierkowy, wspaniały, bez problemów, bez chorób, bez cierpienia. A jeżeli dopuszcza cierpienie, to znaczy, że nie kocha. I to jest mylne wyobrażenie. Widocznie Piotr, święty Piotr w dzisiejszej Ewangelii też miał takie mylne wyobrażenie. Wyobrażał sobie, że Jezus jako Mesjasz nie może cierpieć, nie może umrzeć Syn Boży czy Bóg.
Reakcja Jezusa pewno go zaskoczyła. Brutalne słowa, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, ale myślisz po ludzku. Czasami tak jest właśnie rzeczywiście, że mamy takie myślenie ludzkie. Ale to, że Jezus cierpi za nasze grzechy, że Jezus umiera, powinno dać nam do myślenia, że Bóg, mimo tego, że kocha, potrafi dopuścić cierpienie człowieka, nawet śmierć, nawet najbliższych. I to, że być może rzeczywiście w jakiś sposób jest to cierpienie, to nie znaczy, że to brak miłości. Ale Bóg chce zrealizować swój plan. Planem Boga jest to, żeby wszystkich nas bawić. I czasami dopuszcza trudne rozwiązania po drodze. Natomiast szatańskim myśleniem jest, że można doprowadzić świat właśnie taki cukierkowy, bezproblemowy. Ileś ludzi daje się zmanipulować szatanowi właśnie w takie myślenie, że można w łatwy sposób osiągnąć różne rzeczy, sukcesy. Ileś ludzi trafia później do egzorcysty, takich, którzy myślą, że można pójść i natychmiast być uzdrowionym, można mieć wiedzę wielką, można wielkie bogactwo, można znać przyszłość. Takie to, co Adam i Ewa usłyszeli od węża w raju, że będziecie jak Bóg znali dobro i zło. I człowiek daje się zmanipulować i wchodzi trochę jak Pan Bóg chce być tu na ziemi, bez problemów. Tylko że to jest manipulacja, pułapka, to jest właśnie myślenie nie Boże. To jest szatańskie myślenie. I niestety to jest związane często z grzechem. Wielokrotnie prowadzi przez zniewolenie, nieraz opętanie, a nie daj Boże także i ku śmierci wiecznej. Potrzeba wybierać Pana Boga, potrzeba rzeczywiście wybierać to, co jest dobre, a unikać tego, co jest szatańskie. Szatan próbuje manipulować człowieka, próbuje buntować przeciwko człowiekowi, przeciwko Bogu. I bardzo często działa w różnych sferach, ale także w tych sferach, o których mówi dzisiejsze pierwsze czytanie. Zobaczmy. Pan Bóg dzisiaj wzywa do płodności. Bądźcie płodni. A świat robi wszystko, żeby była bezpłodność. Używaj sobie życia jak chcesz, ale zabezpieczaj się. Nie pozwól, żeby się rozmnażać, żeby przekazywać życie. Świat bardzo próbuje rzeczywiście cielesność, ale bez zobowiązań, bez konsekwencji. Byle tylko było ci przyjemnie, bylebyś miał boski seks niemalże. To jest szatańskie myślenie. Bo dzisiaj Pan Bóg przestrzega, zapowiada karę za zabijanie człowieka. A świat mówi zabijaj, szczególnie tych bezbronnych. Przecież ty jesteś Bogiem, ty tutaj decydujesz, to twoja decyzja czy kobiety decyzja. Świat próbuje nam wmówić, że to jest wolność człowieka, żeby zabić drugiego. Jaka manipulacja, jak wiele ludzi się w to wszystko łapie i sobie nawet nie zdaje sprawy.
Dzisiaj też czytamy, dopiero to w trakcie mszy sobie wyłapałem to, że Pan Bóg mówi, zwierzęta niech będą pokarmem dla was. A to kwestia z ostatnich dni, że mięsa nie będzie można jeść w Polsce czy w Europie. To jest nowość. Pytanie, czy to jest myślenie Boże, czy szatańskie, czy ludzkie. Ale mamy kolejny obraz. No, w pierwszym czytaniu mamy łuk na obłokach, to oczywiście tęcza. Tęcza jest obrazem, jest symbolem przymierza Pana Boga. I to nie tylko tutaj za czasów Noego, bo ta tęcza to jest taki łuk, który łączy początek świata z końcem. W Apokalipsie też jest tęcza. No i świat mówi, no to róbmy tęczę, malujmy tęczę, nawet na obrazach jakichś pobożnych rys, malujmy tęczę. To gdzie jest problem? Tęcza w Piśmie Świętym jest związana z Panem Bogiem. A Bóg jest pełnią i symbolem pełni jest 7. Ale świat mówi, weź tęczę, ale nie 7, nie pełnię, ale przeciwieństwo pełni, czyli 6. I świat próbuje nam zmanipulować, że to jest to samo. A jak człowiek nie chce tęczowych kolorów, to znaczy, że od Boga się odcina. Jaka wielka manipulacja, jak bardzo Pan Bóg, znaczy jak bardzo szatan próbuje nas zmanipulować i człowiek się daje na to złapać. Dla Pana Boga pewne sfery są bardzo ważne. Pan Bóg daje seks, aby ubogacić małżeństwo. Pan Bóg daje płodność. Pan Bóg daje płciowość, mężczyzna i kobieta. Ale świat czy szatan tego nienawidzi, dlatego atakuje, dlatego manipuluje. Niestety wielu ludzi się daje na to złapać i odchodzi od Pana Boga. I może się okazać, że usłyszy, tak jak Piotr, zejdź mi z oczu szatanie. Byle tylko nie usłyszeli, te osoby nie usłyszały, kiedy im się życie skończy i nie będzie czasu na nawrócenie. Patrząc na ten świat, patrząc na to, w którą stronę to wszystko zmierza, jaki jest wielki atak na rodzinę, na płciowość, na czystość, ile jest serc, można powiedzieć, rozwalonych, takich wrażliwych serc zniszczonych, zabrudzonych nieczystością. Jak widzimy, ile tych wszystkich ataków w taką stronę, jak się panoszy pewne myślenie zupełnie nieboże, to można by zadać pytanie, do czego to prowadzi. Czy w ogóle jest ratunek przed tym, czy to się kiedyś skończy? Mamy ratunek i dzisiejsze pierwsze czytanie też o tym mówi. To jest przymierze. Pan Bóg nie chce karać człowieka. Ja mówiłem o tym, że Pan Bóg w 6 rozdziale Księgi Rodzaju żałował, że stworzył człowieka i chciał go zgładzić. Ale to wczoraj słyszeliśmy w czytaniu poprzedzającym to dzisiejsze, że Pan Bóg sobie uświadomił, że nie będzie gładził, bo człowiek jest słaby od młodości, w tym sensie ma słabą naturę. Można powiedzieć, Pan Bóg usprawiedliwia człowieka i dlatego nie chce go krzywdzić. Ale ciekawostka jest, kiedy on do tego doszedł.
Noe postanowił złożyć ofiarę czystą, z czystych zwierząt. I jest napisane, kiedy Bóg poczuł miłą woń tej ofiary, tej czystej ofiary, to wtedy podjął decyzję, że nie będzie gładził. Widać, że Panu Bogu jest miła ofiara człowieka. Jest miła, czysta ofiara. I dlatego jesteśmy zaproszeni do pewnej ofiar, do pewnego poświęcenia. Za kilka dni rozpoczniemy Wielki Post. Czasami zapominamy, jak ważna jest jałmużna, że ona także gładzi grzechy. Ale zobaczmy, tak naprawdę, jeżeli mówimy o ofierze, to na ofierze Noego i o przymierzu Noego, to mamy zapowiedź innego przymierza i innej ofiary. To pierwsze przymierze Noego zapowiada przymierze, które się dokona na krzyżu przez Jezusa Chrystusa, kiedy złoży z siebie ofiarę. On, najczystszy człowiek, zupełnie bez winy, składa ofiarę za nas. I Panu Bogu woń tej ofiary się podoba. I tak jak Pan Bóg nie chce gładzić człowieka, trochę usprawiedliwiając, tak Jezus na krzyżu także usprawiedliwia człowieka. Mówi: Boże, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Bóg nie jest tym, który szuka powodu do karania, ale szuka usprawiedliwienia. I tylko pytanie, czy my chcemy w tę drogę wejść, czy my chcemy z tego korzystać. To ofiara Jezusa, to Jego krzyż, Jego krew, Jego miłosierdzie i przebaczenie jest dla nas ratunkiem. To w Nim jest zbawienie, w Nim jest uzdrowienie, w Nim jest uwolnienie. Tylko my często tego nie chcemy przyjąć. My tego nie rozumiemy. Ale właśnie dlatego Jezus wie, że musi cierpieć. Dlatego dzisiaj Piotrowi zapowiada, że pójdzie cierpieć. Że będzie zabity właśnie po to, żeby złożyć ofiarę za nasze grzechy. Aby Bóg na nas łaskawie patrzył, aby nie potępiał, aby nie gładził, ale dawał ratunek. Tyle tylko, że to często trudno zrozumieć. Piotr tego nie zrozumiał. My często też nie rozumiemy tego Pana Boga. My czasami mamy wyobrażenie Boga, który powinien ukarać tych złych. Oczywiście my jesteśmy wspaniali, to nas nie. Czasami brakuje nam pokory. Pan Bóg, który kocha do szaleństwa. Krzyż Jezusa dla jednych jest zgorszeniem, dla innych głupstwem, a dla nas jest Bożą mądrością i miłością. I w Chrystusie, w Jego krzyżu znajdujemy ratunek. I warto tego szukać. Zobaczmy, ta scena Noego jest zapowiedzią męki i śmierci Chrystusa. W Jezusie realizują się, wypełniają się pisma, proroctwa Starego Testamentu. Dlatego nie ma co się dziwić, że Piotr mówi: ty jesteś Mesjasz. Innymi słowy, w tobie się wypełnia to, co prorocy zapowiadali. To, co zapowiadali prorocy, co się działo przy Noem.
Zobaczmy, scena Noego zapowiada w różny sposób Jezusa. Mamy wodę, która ojcowie Kościoła rozumieją to jako zapowiedź chrztu. Mamy drewno, drewno arki, które zapowiada drewno krzyża. Mamy oczywiście Noego, który składa ofiarę, to zapowiedź Jezusa. Mamy gołąbka z oliwną gałązką, które symbolizuje Ducha Świętego, który namaszcza oliwą, który namaszcza rzeczywiście i czyni człowieka Mesjaszem, bo Mesjasz to znaczy Chrystus, to znaczy namaszczony. Ta scena zapowiada to, co się dzieje po dzisiejszy dzień. Dlatego jeżeli chcemy wejść w to wszystko, jeżeli chcemy doświadczyć Bożej mocy, chcemy doświadczyć Bożego ratunku, uzdrowienia, uwolnienia, to potrzebujemy właśnie Bożej miłości, potrzebujemy w to wszystko wejść z wiarą. Potrzeba zmienić nasze myślenie. Przejść od takiego myślenia ludzkiego do Bożego. Aby nie myśleć po ludzku, aby nie usłyszeć zejdź mi z oczu szatanie. Potrzeba, jak to zmienić myślenie? Właśnie Duch Święty potrzebuje. Duch Święty, który przemienia nasze serca, zabiera serce kamienne, daje serce z ciała, który wpisuje prawo swoje, Boże, w nasze serca. Duch Święty, który pomaga nazywać Jezusa Mesjaszem, nazywać Panem. Duch Święty, który rozlewa miłość w sercach naszych. I Duch Święty, który pomaga naśladować Chrystusa. Abyśmy razem z Chrystusem mogli przez to życie przejść. Abyśmy mogli razem z Chrystusem iść drogą krzyżową, czasami pełną cierpień, czasami niezrozumiałych słów. Bo to nie wystarczy powiedzieć, że Jezus jest Mesjaszem. Nie wystarczy powiedzieć, że Jezus jest Panem, ale zacząć słuchać tego głosu. My czasami jesteśmy dobrzy w takich deklaracjach. Tak, wierzę, Panie, tak. Ale Jezus mówi, nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który wypełnia wolę Ojca. Bądźmy tymi, którzy idą za Jezusem, wypełniają wolę Bożą, nawet jeżeli nie jest prosta. Ale wierząc, że Jezus jest jedyną drogą. On sam powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I albo wejdziemy na tę drogę, drogę nie zawsze łatwą, czasami drogę trudną, niezrozumiałą, pełną wyrzeczeń, ale drogę, która prowadzi do nieba, albo pójdziemy drogą zupełnie inną. Wybierzmy Chrystusa, idźmy Jego drogą, a wierzę, że wrócimy do tego miejsca, z którego wyszliśmy, wrócimy do raju i będziemy tam cieszyć się oglądaniem Boga twarzą w twarz na wieki. Czego każdemu z nas życzę. Amen.